Beata Pawlikowska stanie przed sądem? Ruszyła zbiórka na pozew. Beata Pawlikowska, 58 litrów, to znana podróżniczka, dziennikarka oraz autorka kilkudziesięciu książek. Kobieta ma na swoim koncie publikację o depresji, za którą została skrytykowana. Teraz Pawlikowska opublikowała na swoim kanale na YouTubie film, w którym przedstawia dane na temat szkodliwości antydepresantów. Maja Herman, psychiatra i psychoterapeutka, założyła zbiórkę na pozew. Beata Pawlikowska to podróżniczka, dziennikarka oraz autorka wielu książek. Kobieta ma na swoim koncie kilkadziesiąt publikacji o tematyce m.in. podróżniczej, rozwoju osobistego, związków, miłości, samotności, niepewności, zdrowego odżywiania czy cykl kursów języków obcych. Szczególnie głośno było o jej książce Wyszłam z niemocy i depresji, ty też możesz, w której twierdzi, że chorobę, jaką jest depresja, można wyleczyć poprzez odzyskanie wewnętrznej równowagi, stanięcie na nogi i dokonanie świadomego wysiłku, żeby zmienić nawyki myślowe zapisane w podświadomości. Leki antydepresyjne autorka porównała do alkoholu, który znieczula i odwraca uwagę, ale w niczym nie przybliża do uzdrowienia. Publikacja została skrytykowana nie tylko przez chorych, ale również. To jednak nie koniec. Beata Pawlikowska opublikowała film o leczeniu depresji. Internauci są oburzeni. We wtorek, 16 stycznia, Beata Pawlikowska opublikowała na swoim kanale na YouTubie film pod tytułem Depresja. Najnowsze badania naukowe. Napisała również post na Instagramie, który został już usunięty. Dziennikarka podkreśliła, że biegle zna język angielski i ma dostęp do najnowszych badań naukowych na temat depresji, ale nie jest lekarzem i niczego nie zaleca. Jako dziennikarz z biegłą znajomością angielskiego mam dostęp do najnowszych badań naukowych. Przekazuję wam wiedzę, która w przypadku wielu osób może się okazać przydatna. Nie jestem lekarzem, nie zalecam niczego. Zadaniem dziennikarza jest przekazywanie informacji, które mogą być niedostępne opinii publicznej i mogą nawet naruszać istniejący sposób myślenia, postępowania w danej sprawie. Przedstawiam fakty. Sami zdecydujecie, co z tymi faktami zrobić, czytamy.
W samym opisie filmu Pawlikowska przedstawiła dane z badań, z których wynika m.in., że leki przeciwdepresyjne to substancje psychoaktywne, które zmieniają działanie mózgu. Powodują zmiany w mózgu, które mają wpływ na emocje, osobowość i funkcjonowanie całego organizmu. Mogą wywołać długotrwałe objawy odstawienia, dysfunkcje seksualne, przyrost masy ciała, zobojętnienie emocjonalne i uzależnienie. A u niektórych osób długotrwałe stosowanie leków przeciwdepresyjnych może zwiększać depresję i wywołać chroniczny stan depresji. Psychiatra zamierza pozwać Beatę Pawlikowską. Ruszyła zbiórka. W sprawę postanowiła zaangażować się Maja Herman, psychiatra, psychoterapeutka oraz prezeska Polskiego Towarzystwa Mediów Medycznych. Pod nieistniejącym już postem Beaty Pawlikowskiej zamieściła komentarz, w którym wytyka jej błędy.